Niezaprzeczalnie żyjemy w mrocznych czasach.
Powiedz, gdzie on jest.
Nasz świat nie był nigdy tak bardzo zagrożony jak dzisiaj. Samotnie pan tej wojny nie wygra, panie Potter. On jest zbyt silny.
Mamy swoich ludzi w ministerstwie.
Nie musicie się bać, jeśli niczego nie ukrywacie.
Im dłużej tu jesteśmy, tym silniejszy się staje.
Ja osobiście chcę zgładzić Harry'ego Pottera.
Trzeba stąd wiać, schować się gdzieś.
Proponuję mały numer, żeby cię nie zatłukli. Nie będą wiedzieli, który Harry Potter jest prawdziwy.
Już są blisko. Już są blisko.
Harry! Uciekaj! Już! Trzymaj się, Harry!
Nikt więcej nie zginie. Nie przeze mnie.
Zróbmy coś wreszcie!
Myślisz, że nie wiem, jak to jest?
O to chodzi, że nie wiesz! Ty nie masz rodziny! Twoi rodzice nie żyją! Dość!
Dopadnę pana, panie Potter. Powiedz, gdzie on jest. Naprawdę nie masz żadnych szans.
Jest tutaj! Pomóż mi!
Widziałem twoje serce. Należy do mnie.